Aston Martin Vantage pierwszej generacji. Jest to tak zwany Baby Aston, który był produkowany od dwa tysiące piątego do dwa tysiące osiemnastego roku. Drzwi w tym pojeździe, podobnie jak w innych Astonach, otwierają się do góry pod kątem dwunastu stopni. Silnik, jaki był tutaj montowany początkowo, to było cztery i trzy dziesiąte litra V osiem o mocy trzystu osiemdziesięciu pięciu koni mechanicznych. W dwa tysiące dziewiątym roku zwiększono pojemność i moc silnika do czterech i siedmiu dziesiątych litra, nadal V osiem o mocy czterystu dwudziestu sześciu koni mechanicznych, ale również w dwa tysiące dziewiątym roku przedstawiono odmianę z V dwanaście pięć i dziewięć dziesiątych litra o mocy pięciuset siedemnastu koni mechanicznych, a w dwa tysiące szóstym roku również zaprezentowano wersję Roadster, która była o osiemdziesiąt kilogramów cięższa w porównaniu z Coupe, ale dach składał się w osiemnaście sekund.